Witam Państwa serdecznie. Program Czarno na Białym, czyli goebbelsowska wersja współczesnej trzeciej R P. A pokażę Państwu, jak powstaje ten program i elementy, których na co dzień nie widzicie. Zapraszam.
Nie jest panu wstyd za ten sport.
Dlaczego Pani zdaniem powinno mi być wstyd?
Ale ustalmy sobie zasady, panie pośle, żeby to pan odpowiadał na moje pytania.
Mhm. Czyli to jest dla Pani za trudny warunek, żeby rozmowa była nagrywana przeze mnie również. Czy
Bo, bo to, tu mamy jakieś pomieszanie popląta- z poplątaniem.
jeżeli Pani boi się nagrywania, to trzeba zmienić zawód.
Wie pan co, no nie, nie wyrażam zgody na to, żeby to nagranie było potem gdzieś publikowane.
Jeżeli Pani boi się rozmowy ze mną, no to rezygnujmy. Otóż dama z tego programu poinformowała mnie, że chce zrobić materiał na temat odebrania nam immunitetu i już przez telefon mi za polubienie tam wpisu, który pokazywał prawdziwe sceny przemocy migrantów. I przez telefon mnie już poinformowała, że jej najważniejsze pytanie, jakie, najważniejsze pytanie, jakie chce mi zadać, to, to jest, czy nie jest mi wstyd. W związku z tym postanowiłem, że jednak z tą damą się spotkam i to wszystko Państwu pokażę. Ale nie uwierzycie, od czego zaczęła się ta rozmowa. Otóż ta rozmowa zaczęła się yy, od tego, że zaskoczyłem dziennikarzy T V N-u i przyniosłem swoje kamery. Dlatego, że na, jak Państwo oglądacie ten materiał, to zawsze jest tak, że są różne fragmenty powycinane, to co im pasuje, czarna muzyka podłożona, tak żeby z każdego, kogo się chce zrobić przestępcę. Dlatego ja zdecydowałem, że nagram całość, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak to wygląda naprawdę. No i kiedy Państwo z T V N-u zobaczyli, że ja chcę jednak nagrać i pokazać uczciwie całą rozmowę, to zobaczcie, co się wydarzyło.
Wie pan co, no nie, nie wyrażam zgody na to, żeby to nagranie było potem gdzieś publikowane.
No pani raczy żartować, no to pani chciała ze mną rozmawiać, tak?
Tak, panie pośle, ale zgodnie z przepisami prawa autorskiego wywiad jest utworem, który jest chroniony prawami. I prawa autorskie do tego wywiadu ma telewizja T V N, dla której ja pracuję.
No to pani tak, to pani prawa, a to są moje prawa. O. <laughs> Ja się, ja się nie boję z panem rozmawiać, ja tylko przedstawiam stanowisko T V N-u.
Ja pana informuję, że zgodnie z prawem autorskim wywiad, który, no ale ja, ale no ja nie jestem prawnikiem, panie pośle, no ale, ale niech pan będzie poważny, a pan, a, a, a,
Którym konkretnie punktem? No ja to przeczytam, no ale ja to przeczytam. No ale powołuje się pani na jakieś prawo, którego pani nie zna. Ale ja jestem bardzo poważny. Czyli ja nie mogę nagrać y, y, rozmowy samym sobą, bo pani y, redaktor powołuje się na y, punkt y, y, prawa autorskiego i ten punkt, y, którego oczywiście sama nie zna. Ona nie będzie mi teraz mówić, który to punkt, ale po prostu nie mogę tego robić. Wyobraźcie sobie Państwo, tak notabene teraz się tak zastanawiam, Jeżeli ofiarami tych ludzi są zwykli obywatele, którzy nie mają siły, determinacji, wiedzy i odwagi, żeby się zmierzyć z tym systemem, jak taka dama z tą całą ekipą jest w stanie takiego człowieka zniszczyć i zmanipulować, jak to było, było w wielu programach tego typu, ale do tego jeszcze wrócę. Wróćmy teraz do meritum.
Ale ja rozumiem, że jeżeli... E, pan, pan, pan się, ale ja, się, ale ja nie mam się czego bać, panie pośle, dlatego że pan jest e, urzędnikiem publicznym, opłacanym, opłacanym z publicznych pieniędzy, a ja jako dziennikarka mam prawo zadawać pytania.
Dlaczego się pani boi? No pani chce ze mną porozmawiać, tak? A? Pani też, pani też. Ale czyli, dobrze, ale czyli ustalmy, czyli pani by chciała zadawać pytania, wyciąć sobie z tego, co chce, a ja nie mam prawa tego nagrać.
Nie, ma pan prawo to nagrać. Przecież powiedziałam panu, że ma pan prawo to
Tylko?
Panie pośle, jakby
nagrać.
Tak.
można było ten kabelek pod podnieść podwójnie.
Tak jest, tak jest.
Ma pan prawo to nagrać.
Tak jest.
Ja mówię tylko panu, że nie wyrażam zgody na to, żeby to nagranie...
To ja pani mówię, że ja pani mówię, że no jakby prawo jest, nie ma takiego prawa, które by mi zakazywało tego publika- publikacji tego, dlatego wszystko będzie zależało od pani uczciwości. Pani redaktor jednak bardzo długo myślała, myślała, jak tu mnie przekonać, że jednak e, ona może sobie tylko wycinać fragmenty rozmowy ze mną, a ja nie mogę pokazać całej tej rozmowy. I wykoncypowała, że e, e, ja próbuję e, e, działać jak za najmroczniejszych czasów totalitarnych. Posłuchajcie Państwo.
Mam jednak poczucie, że próbuje pan dyktować warunki dziennikarzom, jak w najmroczniejszych ustrojach politycznych. Wszystko na pana zasadach.
Dziękuję.
Pytanie, czy, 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 czy też dowiem się od pana, jakie pytania mogę panu zadawać, a jakich nie mogę.
Dziękuję. Co w tym jest złego? Że pani może nagrywać, a ja nie? Co w tym jest złego?
Ja panu nie zabroniłam nagrywania.
Nie, pani mówi, że są najmroczniejsze czasy polityczne, dlatego chciałbym się dowiedzieć dlaczego.
Nie zabroniłam, nie zabroniłam panu nagrywania, ale pan mi jako dziennikarce dyktuje warunki, za jakich ja mogę z panem rozmawiać, a jest pan urzędnikiem publicznym opłacanym z publicznych pieniędzy.
No. Tak? Znaczy... Czyli to jest dla pani za trudny warunek, żeby rozmowa była nagrywana przeze mnie również. Czyli może być nagrana tylko przez panią i pani sobie może wyciąć z tego, co pani chce. I pani zdaniem to, jest uczciwa, to są uczciwe zasady, tak? Dobrze rozumiemy?
Ja tego nie powiedziałam.
No to co jest takiego najmroczniejszego w, tym, w tej zasadzie? Z najmroczniejszych czasów. No co w tym jest? Jakby pani była uprzejma mi wytłumaczyć.
Ja jako dziennikarka mam prawo przyjść do pana i zadać panu pytania. Wytłumaczyłam panu, że zgodnie z prawem prasowym, z prawem autorskim wywiad jest utworem.
Mhm.
Pan może nagrywać.
Mhm.
Nie zabraniam tego absolutnie panu.
Mhm. Ale to jeszcze by tego brakowało, że pani mi już zabroniła nagrywania.
Ale bardzo proszę tak nie obracać kota ogonem i proszę nie mówić panu.
Proszę zaczekać, inaczej to zrobimy.
A co pani tutaj, co panią tutaj obraziło tym razem?
To może do kieszeni po prostu.
Że jeszcze tego by brakowało, żebym ja panu czegoś zabraniła.
Może być?
No właśnie, no to... A co jest takie najmrocz... co z najmroczniejszych czasów politycznych pani się kojarzy, że nagrywamy rozmowę naszą, którą pani chciała nagrać? Co tu jest takiego totalitarnego, jakby pani była uprzejma powiedzieć?
Nie, stawia pan mnie po prostu w sytuacji, w której pan dyktuje dziennikarzom warunki i tyle. A ja uważam, że w imieniu społeczne, społeczeństwa jako dziennikarka mam prawo panu zadawać pytania. Dobra.
No a ja mam, dobrze, dobrze, a ja mam prawo y, mieć pewność, że pani nie wytnie fragmentów z tej rozmowy, takich, które będą się pani podobały. Czyli to, że ja nagram całą y, y, rozmowę z nią, a nie ona sobie wytnie fragmenty, to jej się kojarzy to ze stalinizmem. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że taki T V N na co dzień właśnie PiS porównuje do stalinizmu, Zjednoczoną Prawicę do stalinizmu. Wszystko, co nie jest związane z Tuskiem, to jest stalinizm. A największym stalinizmem jest to, że oni sobie mogą manipulować, a obnażanie ich manipulacji albo pokazywanie całego materiału to jest stalinizm. No ale to nie wszystko, posłuchajcie.
Panie pośle, bym chciała zapytać, nie jest panu wstyd za ten spot z dwa tysiące osiemnastego roku o uchodźcach?
A dlaczego pani zdaniem powinno mi być wstyd?
A według pana z tym spotem wszystko jest w porządku? Według pana on był okej?
No to proszę powiedzieć, co pani zdaniem jest nie w porządku z tym spotem, skoro pani uważa, że powinno mi być za niego wstyd.
Panie pośle, panie pośle, ja tak nie uważam, ja pana pytam.
Nie, pani zadała pytanie, czy mi jest wstyd. W związku z tym pani zdaniem jest tam coś wstydliwego.
Panie pośle,
Dlatego pytam, co jest wstydliwego pani zdaniem w tym spocie.
panie pośle, bardzo bym prosiła, żeby pan odpowiedział na moje pytanie, bo to ja panu zadaję pytania, a nie pan.
No, ale... No nie, nie, ale rozmowa jest...
Nie na to się, nie na to się umawialiśmy.
Nie, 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 rozmowa jest...
Panie pośle, czy pan uważa, czy pan uważa, że ten spot jest w porządku?
Nie, umawialiśmy się na rozmowę. Czy pani wie, co to jest rozmowa?
Czy według pana ten spot jest okej? Czy dzisiaj by pan go ponownie podał dalej, zaszerował, mówiąc kolokwialnie?
Ale co tam jest... Nie... No dobrze, chętnie pani odpowie na to pytanie, ale jak pani byłaby mi uprzejma powiedzieć, co tam pani zdaniem jest nie w porządku, za co ja powinienem się wstydzić?
Czyli według pana wszystko jest okej?
Moim zdaniem tak, no ale niech pani powie, o co pani chodzi.
A według pana nie ma tam treści, które nawoły, nawoływałyby do nienawiści i niechęci wobec osób innego pochodzenia?
Które konkretnie treści?
Panie pośle, zna pan ten spot przecież doskonale, no ale to teraz pan będzie mnie przepytywał.
No ja znam, znam, znam. Znaczy nie, no bo pani mnie pyta, że tam są treści, które nawołują do przemocy, dlatego ja pani pytam, które konkretnie treści.
Panie pośle, proszę mi odpowiedzieć na pytanie, czy pan uważa, że ten spot jest w porządku?
No moim zdaniem tam nie ma takich treści.
Czy on jest okej według pana?
Ja uważam, że jest... Ja uważam, że jest bardzo okej, ale jeżeli pani zdaniem jest nie okej, to proszę powiedzieć mi, gdzie konkretnie.
No ale z jakiegoś powodu panu uchylono immunitet, z powodu właśnie tego spotu.
Ja wiem, ale jak wie pani, no szczegółowo jak się pytałem, o który konkretnie fragment chodzi tego spotu, no to nikt nie potrafił mi powiedzieć, który konkretnie jest zły. Dlatego może pani
Mi będzie w stanie powiedzieć, który się pani nie podoba.
Ale to nie chodzi o to, co mi się podoba, co mi się nie podoba.
Proszę Państwa, dwie minuty trwa moja rozmowa z nią, żeby ona y, powiedziała mi, na czym konkretnie polega y, coś złego w tym spocie. Dlatego, że oni w T V N są przyzwyczajeni, że oni sami sobie tworzą narrację, mówią wstyd, źle i tak dalej, ale na czym konkretnie polega ten wstyd? O, no to tu już jest y, problem. Warto, żeby ludziom pokazać, że ten, tamci ludzie to, to wstyd, to wstyd. No ale powiedzmy, że po ponad dwóch minutach ta dama się coś sobie jednak wymyśliła i popatrzcie, jak jej poszło.
Ale pan uważa, że chociażby sformułowanie enklawy muzułmańskich uchodźców, jeśli dobrze pamiętam, straszenie Polaków tym, że będą gwałceni, grabieni przez hordy imigrantów, którzy pojawią się tutaj u nas w kraju.
Mhm.
Według pana to jest okej?
Mhm.